Siemano, siemandero, NUX B8, czyli system bezprzewodowy do grania na instrumencie. Bardzo fajnie rozwiązany, bo mamy tak, stację dokującą do urządzenia, które jest transmiterem, czyli nigdy go nie zgubimy, zawsze go sobie tutaj wkładamy, on się trzyma na magnesik. Jak to jest w pedalboardzie, to się całkiem, całkiem nieźle trzyma. Zestaw jest wyposażony w tuner, w booster. Dodatkowo mamy wyjście tutaj liniowe, czyli możemy się rozdzielić sygnałem na bezpośrednio na przykład nagranie liniowe w domu, bardzo fajna rzecz, w studio bardzo fajna rzecz, bo można nagrać tą samą partię gitary zarówno na wzmacniaczu, jak i po prostu później do obróbki, na przykład we wtyczkach VST. Zestaw, no można nam sobie wgrać swój własny obrazek i w ogóle taki powitalny. Bardzo, bardzo fajny zestaw, którego używam od dłuższego czasu. Natomiast tenże zestaw miał pewnego rodzaju problem, który został w tym momencie rozwiązany przez firmware. Nie wszyscy użytkownicy, ale niektórzy z użytkowników narzekali na to, że raz na jakiś czas urządzenie traciło sygnał i ten sygnał po prostu musiał się złapać jeszcze raz. No i rzeczywiście to było wkurzające. Na szczęście w tym momencie już jest zupełnie nowy firmware i w tym momencie, szanowni państwo, ten problem nie występuje. Testuję urządzenie po update'cie przez miesiąc, ani razu nie przydarzyła mi się ta przypadłość, więc w tym momencie urządzenie działa naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Ze względu na swoje różnego rodzaju właśnie funkcje, jak ten tuner, jak ten booster, no jest to niezłe urządzenie, jeżeli chodzi o bezprzewody. Mam oczywiście na myśli takie bezprzewody tańsze, no to nie jest zestaw, wiecie, za 3000 zł, on kosztuje dużo, dużo mniej. Sprawdźcie sobie cenę w różnych sklepach i jeżeli szukacie bezprzewodu, to w tym momencie warto się zastanowić nad Nuxem B8. Ja będę go używał, bo mi się podoba idea tego magnesiku, idea tunera, pierwszy efekt w łańcuchu, a dodatkowo jakby na przykład się rozładowało i tak dalej, bo to jest stacja dokująca, która też ładuje ten system, ale jakby się rozładowało i tak dalej, i tak dalej, to mamy też tutaj wejście, wiecie, w input bez żadnego problemu możemy użyć kabelka. Polecam bardzo serdecznie sprawdzić, obadać. Jest dobrze. Serwis Gitarowa Mgła, filmiki o gitarach. Zapraszam, dziękuję, pozdrawiam.